Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam na pierwsze ogłoszenie wyników w moim giveaway, w moim pierwszym rozdaniu na moim kanale. Chciałabym bardzo, bardzo, bardzo wszystkim podziękować, bo nie spodziewałam się takiego odezwu. Ponad trzydzieści osób bierze udział w tym rozdaniu, także bardzo Wam wszystkim dziękuję. Bardzo dziękuję wszystkim nowym subskrybentom i mam nadzieję, że ze mną zostaniecie i że te nowe subskrypcje nie były tylko chwilowe na to rozdanie, ale że jednak za Was jakoś zaciekawiłam i że ze mną będziecie. Chciałabym także z tego miejsca obiecać Wam, że będzie przynajmniej jedno rozdanie w miesiącu, to jest minimum, e, ponieważ mega mi się to spodobało. Mam bardzo dużo kosmetyków, które są super, ale po prostu nie dam rady ich przetestować. Ci z Was, którzy są ze mną długo, wiedzą, jak dużo kupowałam kalendarzy adwentowych, ile mam fajnych rzeczy, ale po prostu nie przerobię tego, a już mamy połowę roku, znowu będą nowe kalendarze i chciałabym po prostu, żeby ktoś skorzystał z tych fajnych rzeczy, niż one mają po prostu gdzieś e, siedzieć i zbierać kurz. Także słuchajcie, rozdań będzie dużo, zamierzam też e, po prostu jak będę chodzić gdzieś na zakupy, brać zawsze jedno ekstra, żeby Wam takie paczuszki robić. Także naprawdę dziękuję i proszę, zostańcie ze mną i mam nadzieję, że nikt się nie obrazi e, i że każdy będzie dzisiaj zadowolony, szczególnie te dwie osoby, które wygrały. E, także pierwsze losowanie będzie o lakier. Chciałabym pokazać, jak wygląda paczuszka i co w niej będzie. Także jeżeli chodzi o lakier, no to wiadomo, to jest ten lakier, o którym mówiłam. On jest nowiutki, tylko pokazałam e, Wam lakier, e, kolor. E, mam nadzieję, że ten lakier będzie fajny i osoba, która go dostanie, da mi review, bo jestem sama ciekawa, bo tak jak Wam mówiłam, ten lakier był bardzo drogi, chyba za siedemnaście funtów, także jestem ciekawa, e, czy on jakoś będzie się po prostu długo utrzymywał. Kolejną rzeczą w tej paczce będzie maska nawilżająca z glinką zieloną, skóra sucha, normalna. To jest maseczka z Ziai. Jedna maseczka będzie z zielonej herbaty, słuchajcie, taka. Do tego wrzucę też płateczki pod oczy, które akurat ja lubię bardzo i sobie je często zamawiam. Kolejną rzeczą będzie świeczuszka z Yankee Candle. Ja w zimie kupowałam bardzo dużo tych świece, świeczek i ja ich nie zdążam przepalać, a one mają wszystkie fajne zapachy i mimo tego, że niby jest to zimowa edycja, to wiecie, no nie oszukujmy się, można sobie wieczorem zapalić albo po prostu podtrzymać na lato, także taka świeczuszka z Yankee Candle też pójdzie. Kolejną rzeczą jest perfumik z Bloom Spice Vanilla Chai. Mam bardzo dużo takich perfumików, też z kalendarza adwentowego, jak pamiętacie, którego kupiłam i ja tego też po prostu nie zdążę wszystkiego zużyć, także taki perfumik też ląduje do tej paczuszki. Kolejną rzeczą jest Błyszczyk taki z N Y Xa. On jest mini wersja, tak samo był nieużywany, widać zresztą tutaj, także proszę się nie bać. E, możliwe, że wzięłam go tylko do swatcha, jak pamiętam, ale nie używałam na usta, bo znalazłam go w opakowaniu, które miało pójść na później. Kolejną rzeczą jest cień, słuchajcie, pojedynczy cień z Nexta, taki w takim pudełeczku. Ja uwielbiam rzeczy z N Y Xa, ale po prostu mam tyle paletek, że nie dam rady wszystkiego zużyć. I on tak samo e, był zrobiony tylko ze swatcha i jest nowisieńki. I kolejną rzeczą jest jeszcze zapakowany, słuchajcie, balsam do ust z The Body Shop e, o smaku kokosowym. Ja uwielbiam te produkty, ale e, po prostu mam ich bardzo dużo, e, bo jak były promocje świąteczne, to nakupywałam ich, a nie zużyję tego, a szkoda, żeby leżało. Także to jest, słuchajcie, pierwsza paczuszka. E, mam nadzieję, że paczka będzie fajna. A losowanie, słuchajcie, chciałam Wam pokazać. Są takie karteczki porobione. Ja je wrzucę tutaj do koperty, żeby nie było, że na przykład e, zaznaczyłam sobie jakąś tą kartkę i bo chciałam, żeby ktoś z moich znajomych dostał, czy coś. Nie, tutaj są kartki, są każde inne imiona. Wrzucam je tutaj. Zobaczcie. Ja Wam później też pokażę e, parę kartek, że faktycznie były e, różne imiona, żeby nie było, e, że po prostu kogoś wybrałam. Także szukamy, słuchajcie, szczęśliwym wybrańcem jest osoba Aleksandra B. Aleksandra B. E, jesteś wygraną, jeżeli chodzi o paczuszkę na lakier. Także słuchajcie, e, dzisiaj mamy niedzielę. Ja, e, sobotę, przepraszam. Ja nie będę miała czasu wybrać tych czasek, wysła-, wysz-, wysłać tych paczek aż do piątku, więc te paczuszki dopiero wyślę w piątek. Także osoby, które wygrały, zgłoście się do mnie do środy, czyli do środy ja podam w, e, poniżej mojego maila, żebyście napisali mi swój adres. Do środy, jeżeli do środy do godziny dziewiętnastej nikt się do mnie nie odezwie z tych dwóch osób, zrobię ponowne losowanie, bo nie będę chciała po prostu dłużej zwlekać z wysłaniem, czyli macie czas do środy tej teraz, do godziny dziewiętnastej, aby mi wysłać swoje maile. Czyli Aleksandra B. Em, zapraszam bardzo serdecznie, wygrałaś paczuszkę z lakierem. No i teraz czekajcie, bo Wam jeszcze pokażę, że były różne imiona tutaj napisane, żeby nie było. Tak parę imion, powie, zobaczcie. Violetta, Klauduszka, Natalia M, Małgorzata Lewicka. Także jak widzicie, karteczki tutaj były, każdy miał inne, e, inne, inne imię, że tak powiem. Ale proszę Was, nie poddawajcie się, bo naprawdę tych rozdań będzie więcej. I teraz kolejne rozdanie, e, czyli kolejna paczuszka, czyli głównie mamy paletkę z Barry M, która jest do konturowania, nowiutka, maseczka z Ziai, maska dotleniająca, do tego maseczka e, Fruity Sorbet, czyli sorbet owocowy, Tak samo płatki pod oczy. Świeczuszka z Yankee Candle. Perfumik. Jak Wam się nie spodoba, to ja na przykład niektóre perfumy, jak mi się nie podobają, używam do ubikacji. Tak po prostu. E, matowy błyszczyk z N Y Xa, tak samo jak w poprzedniej paczce. Lip balsam też nowiutki z The Body Shop. No i wiadomo, e, kolejny taki kolor. E, to jest taki piękny rozświetlacz. On się ubrudził tylko od, od swatchowania. Także słuchajcie, powtórka z rozrywki. Imion na paletki jest dużo więcej, ale przysięgam Wam, są tak samo różne, także wkładamy. Trzymam kciuki za Was wszystkich. Słuchajcie, zaraz ten filmik się ukaże na, na, na YouTubie i zaraz zobaczymy, ile stracę subskrybentów, a ile z Was zostanie ze mną. Także zobaczymy. Ja zaraz na koniec też przypomnę, kto wybrał. Mamy bardzo dużo karteczek, zobaczcie. Mieszamy. I teraz zwycięzca numer dwa. Osoba, która wygrała bundle paletkowy, jest to Little Max Family. Kochana, bardzo się cieszę, bardzo się cieszę, że do Ciebie trafi ta paczka, bo akurat Ty jesteś u mnie już bardzo długo i jesteś e, u mnie zawsze i każdy filmik u mnie komentujesz i za to bardzo Ci chciałam podziękować. Nie jesteś nowym subskrybentem, także bardzo, bardzo mnie to cieszy, że ktoś z moich starych oglądaczy, że tak powiem, jest ze mną. Także dziewczyny, Little Mix, e, Little Max, przepraszam, nasz kochany Maxik, prześliczne dziecko. Jeżeli jeszcze nie byliście na profilu, na kanale Little Max Family, to Was zapraszam, bo super dziewczyna, naprawdę bardzo fajne, pozytywne ma vlogi. Także Little Max Family, paletka i Aleksandra B. E, wygrała lakier. Pamiętajcie dziewczyny, macie czas do środy, do godziny dziewiętnastej. Zgłoście się i paczuszki będą nadane w piątek. Little Max Family, jeżeli wydam w piątek, to myślę, że w sobotę albo w poniedziałek paczka będzie, no bo to jest w Anglii. E, Aleksandra, nie wiem, gdzie ty mieszkasz, także nie wiem, jak długo będzie szła paczka, e, ale myślę, że nawet jak mieszkasz w Polsce, to raczej nie powinno być problemów, żeby ta paczka szybko doszła. Gratuluję wygranym. Przykro mi, że nie mogę każdemu dać prezentu, ale tak jak powiedziałam, rozdań będzie jeszcze dużo, także każdy ma szansę. Proszę, zostańcie ze mną. Jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to wci-, wciśnijcie subka, a ja już będę kończyć, bo czas obejrzeć seriale. Buziaczki, papa! Pa.